A! Kurde! O Jezu, dobra. Hi there, witam was wszystkich w kolejnym odcinku na kanale z gry... O kurde! Minecraft. Jezus Maria. Znowu popełniłem największy błąd w moim życiu. Przestałem nagrywać na jakiś czas. Co tu się stało w ogóle? Czemu tekstury są... Nie wiem, czy... O, w dupę, mordę, jeża, co się tu stało? Ogólnie dzisiaj pójdziemy sobie w małą wyprawę. Taką tyciusieńką, malutką, na spokojnie, taką spokojną. Dalej zepsuty baner jest, ale jest zepsuty. Ale kogo by to interesowało? Miał się pojawić film ogólnie w weekend, miał się pojawić Q&A, chciałem... Miałem dużo, oj kurwa. Miałem dużo ambitnych planów. Niestety wszystko się popieprzyło. Nie wyszło tak, jak chciałem. Generalnie. Mamy 2 września, skurczybyki, więc idziemy do szkoły. Was ist das? Coś tu dalej jest nie tak. Coś ta woda inaczej wygląda. Nie wygląda tak jak poprzednio. To może mi się shadery nałożyły? Nie, bo tylko jeden shader mogą być odpalone. Mhm. Nie wiem, czy robić w sumie, kurde, bele chyba sobie zrobię łódkę. Czekaj, coś tu dalej jest nie tak. 6 czanków, dobra, dajmy sobie 7. Zaryzykujmy! Wieża strażnicza! Zrobię sobie łódkę chyba. What the... Co to kurwa jest? Co się tam odjebało? Kurwa, że co? To jest klaun jakiś? Screamery jakieś pojebane tu są. Halo? Proszę wypierdalać. No screamery klaunów mnie straszą. Się przeteleportował. Chyba. Najgorsze jest to, że minimapa mi nawet nie pokazuje ich. Znaczy pokazuje, ale jak klikam tab, nic nie ma. Okej. Okej.
Okej, chyba się uspokoiło.
Aż się przestraszyłem, normalnie szok. No nie, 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 nie.
W mordę jeża muszę usunąć, bo albo w ustawieniach modyfikacji pogrzebać, tylko nie wiem już, który mod to robił, chyba The Knocker. Chyba Knocker sprawiał, że drzwi się same otwierały. Okej. He's back. Generalnie tutaj, co chciałem zrobić, biblioteczkę do enchantowania. Przeniesiemy ją chyba kiedyś bardziej w dół, albo rozszerzymy jeszcze o jedno piętro. Taki ala strych, no pa. Screamer w Minecraft. No kto to widział? Dobra, wiecie co? W chuju to mam. Nie, nie mam w chuju, czekaj. Przecież łódkę miałem zrobić. Weźmy sobie crafting, tak na wszelki niewielki. Mam tu jakieś wolne no dobra, to z tego zrobimy łódkę. Okej. Nie boję się, gdy ciemno jest. Spierdzielamy, idziemy stąd. Oj, oj, szczypie. A kurwa, mój odbyt. Dobra. Co jest z tą łódką nie tak? Tu się coś zepsuło. Ale mam wallhacka. Albo waterhacka. Zwał jak zwał. Nie wiem, ja stąd spływam stąd. Ja dalej w ogóle nie wiem, jak tą serię do końca nazywać. A! Kurwo! Śmieciu! Oby twoja mama już nigdy w życiu ci nie powiedziała, że jesteś jej synem. Nie! Ej! Shift, oddaj, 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 oddaj itemki, oddaj. Oddaj, oddaj. Oddaj itemki, oddaj, oddaj. Wejdź w to gówno. Dobra. No na wodzie absolutnie nic mi się nie może zrespić. Nie ma takiej szansy. Mam nadzieję, że żaden z was, koledzy, nie ma trójzęba. Co to za abominacja? Dwa w jednym. O kurde, zaraz się utopię.
No pa, kolejny... Ej, dobra, nie, coś się pokićkało. Chyba zapomniałem kilku modyfikacji zaktualizować. Przez to się takie rzeczy dzieją. Ajdź, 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 szczypię. Wow! Mapa nie, no albo dobra, weźmy tą mapę to i to. Już chyba nic nie ma, nie? Kolega z muszelką do mnie płynie. No, wypłyń stąd! Czekaj, jakaś normalna plaża, maybe. O, nie, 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 ja się już tak nie dam nabrać po raz 200 na Anomaly Ghost. Stalking, Quick, tego, Glowing, Rake. What the fuck? Pierwszy raz mi ten Stalking Face tak... O kurwa! O w dupę jeża, kim ty jesteś? Ja pierdolę, wyszedłem, kim ty jesteś? Kiki, o kurwa. O kurwa, więcej was. O ja cię dupię. Ej, do łódki mi weszli. O kurwa. Zniknęli? Bo zniknęli. Co to kurwa było? Nie no kurwa. Nie. Boję się, boję się, boję się, boję się. Creature from the woods jest gdzieś tam. Dobra, a kurwa, tu jest coś niewidzialnego. O kurwa, o chuj, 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 dupa, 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 pieprzyć, dupa. Dupa pieprzyć. Duch gracza. Pieprzyć, pieprzyć. Idę przed siebie. The Boiled One. Nie słyszę. Okej. Co tu się tak świeci? A to kurwa! Skurwysynu. Ja pierdolę. Wydaje mi się, że chyba trochę przesadziłem. A! A! Kurwa! Nie, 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 nie. O! Kurwa, to jeszcze wy... Zrobił mi dzień, czyli dni mi zresetował. Nie! Najgorzej. Dobra. A. Z dni mi zresetował, co nie? Day zero. No oczywiście. Kurwa.
Co to było? Ja nawet nie wiem, czy mnie teraz zaatakowało. Ja jakiś achievement dostałem. I hope this time. A nie, nie dostałem achievementa. Co to kurwa było? Wiadomość serwerowa. Mhm. Pada deszcz. Pysznie. O kurwa. Cześć, pająk. No ej, kurwa! Ja do ciebie z sercem, ty do mnie z odnóżami. To spierdalaj w takim razie. To chyba przesadziłem z narkotykami chyba. Nie! Kurwo, klaunie zjebany, pierdolony, w dupę ruchany. O kurwa mać! Nienawidzę klaunów. Jak ty się zwierz? A. To jest kurwa nienormalne. To on mnie chyba tak wziął. Zaatakował. O, tu jest gdzieś skarb. Zniknij, przepadnij, kutasie. Bunkier się zrespił. W bunkrze jest jeden diament. No i co? No skarb niby powinien być gdzieś tutaj, tak? Chuj, nie chce mi się go kopać. Te skarby są takie normalnie pojebane. Niepotrzebne w sumie trochę nawet, bym rzekł. No ty, czy ty jesteś normalny? Jakiego na minimapie nie ma teraz. Coś tam łazi, coś tam się nie pokazuje. Tak, trzymam. O kurwa! O ja pierdolę, o bunga, o kurwa, ja pierdolę, co to za screamery? Spierdalaj, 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 ja pierdolę. Do wody, do wody, do wody, do wody, do wody. O kurwa mać. O kurwa, wszyscy, tak, trollface, tak, tak. A kolejna! O, spierdalaj, weź, nie, proszę, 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 proszę.
Padnę na zawał zaraz. Proszę. Bigon, szatan. Kurwa no. Ani chwili. O dobra, zobaczymy, czy ty bijesz, czy straszysz. Kurwa, dobra, jebał cię pies w sumie. Dobra, nie jebał cię pies! No. To fajna przygoda. 10 na 10.